pracownikami i z dostawcami, czyli też ze mną, bo ja dzisiaj jestem w podwójnej roli i tak naprawdę wolałbym być tylko w jednej roli, tylko w roli dostawcy, kontrahenta, człowieka, który też powodował, że ta firma rozwijała się, rozwijała się. Roz... Ale wiecie co? To tam mikrofon. Damy ra... O. Raz, raz, raz. Działa, coś... Ten deszczyk może. Firma, która się rozwijała, bo miała najlepszych pracowników. Firma, która się rozwijała, bo miała najlepszych pracowników, najlepszych dostawców i bardzo dobry zarząd. I to jest wielka siła polskich, polskich pracowników, polskich dostawców naszego, na, naszego rodzimego rynku. I teraz pokazuje to wszystko też siłę przedsiębiorczości Polaków, którzy potrafili zawalczyć, zawalczyć, by ta firma znowu mogła pracować. I mówimy o dwustu pracownikach, o was, czyli o dwustu rodzinach. Każdy pracownik to są co najmniej dwie osoby, czyli czterysta osób, ale może i cztery osoby w rodzinie. I mówimy tutaj o dziesiątkach, o ponad setce dostawców, którzy też żyli, pracowali, utrzymywali swoje gospodarstwa, swoje rodziny. No i to jest niesamowity skandal, że do dzisiaj, kiedy pan prezes Piotr Pawiński dostarczył w ciągu kilku godzin wszystkie dokumenty wymagane przez, przez urzędników, przez ludzi, którzy powiedzieli: dostarcz nam dokumenty, żebyśmy mieli pewność, że zrobiliśmy to przypadkowo. Zrobili to w ciągu chwili, ale firma ciągle nie pracuje. Ja nie mogę się z tym pogodzić do dnia dzisiejszego, bo wiele mediów dało bana na tą informację. Ja też proszę i apeluję media, mówcie o tej sprawie, bo może i ona jest niewygodna, może ktoś się bać, że zostanie zrobiony jakimś tam trolem, agentem czy czymś innym, ale nie możemy się bać, bo oni robią to specjalnie, może z kilku powodów, a może jednym z powodów jest to, żeby wasza firma została przejęta przez holding spożywczy, żeby byłoby, żeby było pokazane, no nie mogli pracować, to ich zabierzemy. Albo żeby wskazać w jeszcze innym złym świetle. A może chodzi o to, żeby zrobić na złość Kołodziejczakowi i pokazać, zobacz, potrafimy twojego kontrahenta, twojego odbiorcę zamknąć w jeden dzień. Każdy, kto będzie współpracował z tymi, którzy są niewygodni politycznie Prawu i Sprawiedliwości, będzie mogło być zrobione dokładnie to samo. I ja dzisiaj boję się, bo to jest sytuacja niewiarygodna. I teraz Tutaj jest dwustu pracowników, ale w tłumie tych pracowników jest tutaj pewnie z pięciuset policjantów wtopionych, żeby, żeby nas, żeby nas kontrolować, sprawdzać.
Choćby ten, który nagrywa. Jego służba.
A to może trzeba wziąć pięciuset urzędników, żeby wyprostować sprawę tej firmy. No niesamowita sprawa. Ja myślę, że też więcej i ja bym chciał, żeby powiedział prezes Pawiński tutaj do swoich pracowników, bo to jest wielkie szczęście mieć taką firmę, której pracownicy wyjdą i powiedzą, my chcemy, żeby ta firma dalej funkcjonowała. Możemy sobie znaleźć inną, możemy gdzie indziej być, ale chcemy być tutaj z tymi ludźmi. I zobaczcie też, jak, jakie związanie, jakie jest życie, jakie współdziałanie, żeby jeden za drugim stanął. Ale też warto powiedzieć, zamknięta firma to są niewypłacone pensje od dwóch miesięcy. Zamknięta firma to są niewypłacone pieniądze za dostarczony towar. Kiedy mówi się o tym, że jest kryzys żywnościowy, to jest pięćset ton żywności wyrzucone w błoto. To jest pięćset tysięcy pojedynczych kilogramowych dawek, surówek, które mogłyby być spożytkowane w dobrym celu. To, to jest też tysiące ton towaru nieodebrane z gospodarstw, które powinny tutaj być zużyte. Ja tylko powiem, że z mojego gospodarstwa, z gospodarstwa mojej najbliższej rodziny, to jest niedużo, prawie tysiąc ton kapusty, ale miała tutaj trafić do tej firmy. I może to jest walka ze mną, a może to jest walka z innymi. Ja już nie wiem, co to za walka. Ciągle wierzę, że to jest tylko pomyłka, przypadek i będzie ktoś, kto powie, że cofniemy tą decyzję. I ja wiem, że też nikt nie będzie miał pretensji, czy to firma nie będzie dochodziła swoich roszczeń, czy my jako dostawcy też powiemy, dobra, komuś się pomyliło. Bo silne państwo i silni ludzie są od tego, żeby w trudnym czasie podać rękę, a nie podkładać nogę i, i koniec. A wy musimy być razem w tym trudnym czasie. Ja też deklaruję, że nie wolno tej sprawy odpuścić i ja jej nie odpuszczę. Ludzie od nas jej nie odpuszczą. I będziemy razem z wami do samego końca, do samego końca, który musi być w momencie, aż ta firma MAGA Foods zostanie uruchomiona od nowa.
Ja już to dzisiaj, halo, halo, ja już to dzisiaj powiedziałem raz. Lało nam.
Może to lepsze? Może ten będzie lepszy, co?
Halo? Dzisiaj już mówiłem o tym raz, kiedy staliśmy pod M S W I A. Deszcz nam lał się na głowę i nie szkodzi i nie odpuścimy tego. To jest niesamowite, że przez dwa miesiące, a będzie teraz za chwilę już trzy, nikt z tej administracji nie chce się zająć sprawą, która jest oczywista. Drodzy Państwo, oprócz tego, że my deklarujemy i demo-, demonstrujemy i pokazujemy, że nie jesteśmy w żaden sposób powiązani z rosyjskim kapitałem. No każdy niech się zastanowi, jaka Rosja, jaka Rosja w Madze, która od trzydziestu lat w podwarszawskich Dawidach robi surówki. Czym, co my, jako taka, powiedzmy sobie szczerze, mikrofirma, nas nie stać nawet na to, żeby bomby ufundować. Jacy Ruscy, jakie wsparcie e, agresji Rosji na Ukrainę? Od trzech miesięcy prawie, a od dwóch, które już minęły, nikt z tego rządu, nikt z tej administracji nie chce się przyznać do błędu. W zeszłym tygodniu po raz kolejny, nie po raz pierwszy, po raz kolejny rząd holenderski, który ma doskonale prześwietloną transakcję, ma doskonale prześwietlonego naszego e, właściciela, stuprocentowego Holendra, którego znam osobiście piętnaście lat i który tę firmę prowadzi od trzynastu lat. Prześwietleni, prześwietlony jest na każdą stronę i potwierdza rząd Holandii, że nie ma żadnych powiązań z Rosją. I co? I nic. Nikomu nic się nie chce zrobić. I podejrzewam, że wiemy dlaczego. Dlatego, że głupio się przyznać do błędu. Jesteśmy super, super wyposażonymi służbami, które generalnie rzecz biorąc w K R S-ie i w, C, w Centralnym Rejestrze Beneficjentów Rzeczywistych nie sprawdziły, jakie są aktualne dane. Można tworzyć wszelkie podejrzenia i można tworzyć wszelkie teorie i spiskowe i, i, i żyć w jakiejś paranoi, ale w państwie prawa, do którego aspirujemy i którym twierdzimy, że jesteśmy, w centrum Europy nie ma możliwości, żeby nie akceptować dokumentów, a tworzyć pewne fikcje. I na podstawie tych fikcji zamykać firmy, wpływać na ludzi, wpływać na życie ludzi. Tutaj stoi przed nami część naszych pracowników, część ludzi poszła do pracy jakiejkolwiek, żeby się utrzymać, żeby mieć z czego żyć, żeby mieć z czego zapłacić dzieciom chociaż za jakieś wakacje, czy żeby być w stanie zapłacić im za, nie wiem, organizację komunii, które trafiły akurat na ten moment, kiedy zabraliśmy, nie zabraliśmy. Zostały nam zabrane pieniądze, które moglibyśmy zapłacić im. Proszę Państwa, ja Bardzo proszę i apeluję, i stąd tutaj nasza obecność, żeby pan prezes, który wiemy doskonale, jak bardzo potrafi być skuteczny, na przykład na, w ostatniej, w ostatniej sytuacji, jaka miała miejsce w Pacanowie. Mówimy o jednej osobie, która zostałaby pozbawiona pracy. Szanowni Państwo, tę decyz- tą decyzją i tym faktem, że przez dwa miesiące nikt nie jest w stanie podjąć żadnej inicjatywy ani żadnej akcji, wywaliliście z pracy i pozbawiliście środków do życia cały Pacanów. Drodzy Państwo, nie poddamy się i mimo tego, że jest sezon ogórkowy, nie będziemy odpuszczać. I bardzo się cieszę, że mamy wsparcie wielu organizacji, pana Michała, który rzeczywiście jest naszym dostawcą i był dostawcą, zanim ten cały proces, zanim ta cała sytuacja nastąpiła. Bardzo jesteśmy wdzięczni za wsparcie, a wsparcie deklaruje nam coraz więcej firm, organizacji i osób i na pewno nie będziemy cicho. Na pewno nie pozwolimy się zasypać, bo być może rzeczywiście jest drugie dno, ale nie chcę iść tak daleko. Wierzę w to, że pan prezes, który nas teraz na pewno słyszy, podejmie właściwe decyzje. Trzymamy za to kciuki. A swoim pracownikom bardzo dziękuję, bo naprawdę trzeba było ich zobaczyć dzisiaj. Teraz świeci słońce, ale dwie godziny temu w strugach deszczu wszyscy stali i krzyczeli, krzyczeli tylko to, żeby ktoś wykreślił, ktoś podjął właściwą decyzję i wycofał się z błędu. Bardzo dziękuję.
Ja jeszcze dodam, brawo dla pana prezesa, bo to naprawdę musi być dobry człowiek, skoro pracownicy tutaj wyszli razem z, dla niego. Wiecie co? Ja w tamtym tygodniu rozmawiałem z ministrem rolnictwa, z wicepremierem i my mamy pewność dzięki temu, że temat był podejmowany na posiedzeniu rządu. Pan minister na naszą prośbę, na prośbę moją, minister Kowalczyk, wicepremier, przekazał ministrowi Kamińskiemu, że tą sprawą trzeba się szybko zająć, że tą sprawę trzeba rozwiązać, więc wiemy, mamy pewność, że ta sprawa była i tutaj pewne ślimaczenia, które, które mają miejsce, są niedopuszczalne. My wszyscy, wy zrobiliście wszystko i dzisiaj nikt w kraju nie powie, że nie wie o waszym problemie. To jest mega porównanie. Tu jest cały Pacanów zwolniony, dużo ludzi, którzy nie mają pracy, nie będą mieli pracy, ale to takie osoby jak wy budują ten kraj, budują siłę tego kraju. To jest ta mrówcza praca, którą wykonujemy każdego dnia. I teraz to jesteście wy, a za chwilę może być tak, że każdy może być na waszym miejscu. Bo każdy kiedyś znał kogoś z zagranicy, bo dzisiaj niedobry jest ten, bo jutro będzie niedobry ktoś z Niemiec, jutro z Belgii, z Holandii, a jutro ktoś znał kogoś, kto wydobywał ropę w Norwegii albo gaz i przywoził do Polski, też jest niedobry.
I tych porównań będziemy mogli mieć bardzo dużo. Dlatego wasza postawa to jest też pewien symbol nieugięcia, to jest symbol walki o własność, bo każda firma to jest też w pewnym sensie, tak jak my mówimy, własność pracowników. I to wy bardzo mocno to pokazujecie. Tu trzeba stać i teraz robić dużo hałasu, żeby ludzie w tym budynku usłyszeli, że tu jesteście.
Uwolnić Magę! Uwolnić Magę! Uwolnić Magę! Uwolnić Magę! Uwolnić Magę! Oddajcie nam miejsca pracy! Oddajcie nam nasze miejsca pracy! Oddajcie nam nasze miejsca pracy! Oddajcie nam nasze miejsca pracy!
Pracować!
Nie wegetować! Chcemy pracować! Nie wegetować! Chcemy pracować! Nie wegetować! Chcemy pracować! Nie wegetować! Gdzie jest Prawo i Sprawiedliwość?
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 MAGA to wsparcie dla rolników!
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 MAGA to wsparcie.